Cześć, witam Was serdecznie na konferencji Marketing On, a tak naprawdę na kolejnym wywiadzie. Tym razem moim gościem jest Piotr Kowalczyk, dyrektor produktu online w Polska Press Grupie. Cześć Piotr.
Cześć, Grzegorz.
Dziękuję Ci serdecznie, że zgodziłeś się na ten wywiad. Zacznijmy od konkretów, bo Ty zajmujesz się produktem reklamowym, który jest w Polska Press Grupie, który można powiedzieć, że w dużej mierze też jest skierowany do sektora MŚP. I powiedz mi, czym tak naprawdę powinien się kierować mały, średni przedsiębiorca, wybierając sposób reklamowania, komunikowania się z rynkiem? Wiadomo, że ten budżet nie jest z gumy. Co Twoim zdaniem powinno być takim krokiem, żeby wybrać takie, a nie inne narzędzie?
No nie ma chyba jednoznacznej i takiej jednej odpowiedzi na takie pytanie. Myślę, że to jednak bardzo zależy od produktu, od usługi, od tego, co chcemy osiągnąć przez te działania, więc naprawdę trzeba dopasowywać, trzeba szukać takich form, takich rodzajów działań, które po prostu są w stanie jak gdyby spełnić te cele, które sobie określimy, a przede wszystkim ważne też, żeby sobie te cele określać, bo w wielu wypadkach działamy trochę na zasadzie ad hocowej, gdzie de facto nawet nie mamy ustawionych celów, które chcemy osiągnąć. Mamy jakiś budżet, to zróbmy coś, może będzie jakiś efekt, tak?
Niby chcemy wszyscy sprzedawać, ale nie do końca wiemy, jak chcemy dotrzeć do klienta, nie?
Jak chcemy to osiągnąć, dokładnie, więc myślę, że to jest jak gdyby kluczowe i w zależności od tego musimy sobie te środki odpowiednio dobierać.
Czy Twoim zdaniem w takim razie co, nie rzucać się na wszystkie sposoby komunikacji, być na wszystkich platformach, w Facebooku, Snapchacie, TikToku, Twitterze, LinkedInie?
To na pewno nie ma sensu, zarówno jeśli chodzi o social media, jak i generalnie o narzędzia marketingowe. Trzeba dobierać faktycznie te, które będą odpowiadać naszym celom po prostu. Więc obecność chociażby na wszystkich platformach myślę, że kompletnie nie ma sensu, a już zwłaszcza jak mówimy o małych i średnich przedsiębiorcach.
No tak, budżet nie jest z gumy, czas nie jest z gumy i trzeba wiedzieć, gdzie jest chyba ta grupa docelowa tak naprawdę, nie? Tak, gdzie ona siedzi, żeby do niej dotrzeć, nie?
Jeśli chodzi o platformy, no to na pewno podstawową kwestią jest grupa celowa, czyli faktycznie do kogo chcemy dotrzeć, kto jest tym naszym prawdziwym klientem. I do tej grupy musimy dobierać tak naprawdę platformę, na której wiemy, że są ci nasi klienci potencjalni.
Moim zdaniem to jest też takie coś, że żebyśmy też nie do końca kierowali się naszym widzimisię, w sensie takim, że nam się wydaje, że tu są starzy ludzie, tu są młodzi ludzie. To, co na przykład w Polska Press Grupie oferujemy, to jest opcja przecież taka, że można dotrzeć do konkretnych ludzi, którzy będą naszymi potencjalnymi klientami, nie? Czyli nie można też patrzeć chyba przez pryzmat taki, że gazety czytają starzy ludzie, więc w internecie i w odpowiednikach też są starzy ludzie.
Znaczy są badania, gdzie jasno widać, kto skorzysta z jakich mediów, z jakich platform i można się tym zawsze posługiwać. W większości wypadków jest tak, że oczywiście to tak zwane affinity jest wyższe w jakiejś tam podgrupie, ale to nie znaczy, że inne grupy nie korzystają z danego medium, więc jeśli chcemy dotrzeć do konkretnej grupy, to po prostu możemy korzystać z różnego rodzaju opcji targetowania na naszej kampanii.
Czyli kupujmy grupę docelową w zasadzie, a nie media, na których chcemy się pokazywać, nie?
Dokładnie tak. Znaczy zawsze jak myślimy o dotarciu do, znaczy po pierwsze musimy sobie określić tą grupę, tak? Bo bez tego ciężko w ogóle się poruszać. Jak mamy określoną tą grupę, no to po prostu tak planujmy kampanię i nasze działania, żeby faktycznie docierać do tej właśnie grupy.
Mam takie jeszcze ostatnie pytanie, bo jak mówiliśmy o tej mnogości różnych platform social mediowych, czy ty prywatnie widzisz, że któraś z tych platform twoim zdaniem za chwilę będzie niezłym kozakiem i trzeba tam być? Czy może widzisz, że nie ma sensu być na wszystkich, też prywatnie sam jesteś, nie wiem, na wybranych dwóch, trzech?
Prywatnie trafiłeś, jestem chyba na 3 platformach i wydaje mi się, że to jest maksimum, jeśli chodzi o moje możliwości. I myślę, że tak samo w marketingu, jak i pewnie w życiu prywatnym obecność na wszystkich platformach no nie jest chyba nikomu potrzebna ani specjalnie wskazana.
Trochę trzeba mieć czasu na realne życie w realnym <laughs> świecie.
Chyba że ktoś się zajmuje profesjonalnie social mediami, no to wtedy pewnie tak.
Słuchaj Piotr, dziękuję Ci bardzo za wywiad i Wam także dziękuję, że spędziliście z nami czas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję serdecznie.